To był czas, gdy Polska budziła się do życia po latach zaborów. Wśród zgiełku odradzającego się państwa, w sercu Warszawy, narodziła się legenda CWS T-1, pierwszy seryjnie produkowany samochód osobowy skonstruowany w Polsce. Rok 1923. Centralne warsztaty samochodowe prezentują prototyp, który już wkrótce stanie się symbolem polskiej inżynierii i dowodem na niegasnące ambicje młodego kraju. Geneza i historia powstania. Rok 1918 przyniósł Polsce niepodległość, ale i wyzwania. Jednym z nich była potrzeba stworzenia krajowego przemysłu motoryzacyjnego. Odpowiedzią na to wyzwanie były centralne warsztaty samochodowe. Z ich linii produkcyjnych miał zjechać samochód, który udowodni, że Polska potrafi. Inżynier Tadeusz Tański nie miał łatwego zadania zaprojektować pojazd od podstaw. Ale zrobił to z pasją i wizją. Konstrukcja i innowacje techniczne. CWS T-1 nie był zwykłym samochodem. To była maszyna zaprojektowana z myślą o prostocie i niezawodności. Pod maską czterocylindrowy silnik o pojemności 2956 roku cm, generujący 45 koni mechanicznych. To wystarczyło, by osiągnąć prędkość do 100 km na godzinę. Ale to nie wszystko. Jednym kluczem można było rozłożyć cały pojazd. Innowacja, która wyprzedzała swoje czasy. Solidna rama, odporna na trudne polskie drogi, była gotowa na każde wyzwanie. Znaczenie dla polskiego przemysłu motoryzacyjnego. Rok 1927. Rozpoczyna się produkcja seryjna. CWS T-1 trafia do wojska, administracji, a nawet w ręce prywatnych właścicieli. W sumie powstało około 800 egzemplarzy. Każdy z nich był świadectwem polskiej myśli technicznej, zaufania i determinacji. To właśnie ten samochód stał się fundamentem dla rozwoju krajowej motoryzacji, otwierając drogę dla takich marek jak Państwowe Zakłady Inżynierii, PZINŻ. Dziedzictwo i wpływ na kulturę motoryzacyjną. Dziś CWS T-1 to nie tylko eksponat w muzeum. To symbol pionierskich czasów, w których odwaga i pasja kreowały przyszłość. Przypomina o marzeniach, które stały się rzeczywistością, o ludziach, którzy nie bali się sięgać wyżej. Spotkać go można na zlotach pojazdów zabytkowych, gdzie nadal budzi podziw i dumę. CWS T-1 to więcej niż samochód. To historia o odwadze, innowacyjności i niezłomności polskich inżynierów. To dowód, że nawet w najtrudniejszych czasach można osiągnąć sukces. Dziś pozostaje jednym z najważniejszych symboli w historii polskiej motoryzacji i świadectwem, że polski duch inżynierski potrafi pokonać wszelkie granice.